Mam dzisiaj do zaprezentowania Peugeota trzy tysiące osiem z dwa tysiące dziesiątego roku w super silniku dwa zero H D I sto pięćdziesiąt koni, czyli niezawodny, tradycyjny diesel w bardzo fajnym kolorze, takim brązowym metaliku. A jeżeli ktoś widział go na żywo, no to wie, o czym mówię. Mam nadzieję, że ten film pokaże Wam chociaż trochę uroku tego auta. Auto sprowadzone, ale już Wam zarejestrowałem, żebyście nie musieli w tych kolejkach czekać w urzędach, e, i tym samym dostać karę za nie przerejestrowanie auta. W fajnym pakiecie chrom, czyli, e, listwy, lusterka. Jeżeli ktoś widział czarnego Peugeota na kanale, no to, e, można powiedzieć, że to jest jego brat bliźniak, tyle że trochę przemalowany, tak? Bo mm, opcja wyposażenia jest, y, identyczna. Bardzo wiele zapytań o czarnego dostawałem, także, y, w tym momencie mam również uczciwy egzemplarz. Trochę aspektów technicznych, y, nowe opony, y, nowe, gdyż z dwa tysiące dziewiętnastego roku, ale fakturę mam z dwa tysiące dwudziestego roku. Przeleżały, e, gdzieś na magazynie. To jest normalne w przypadku opon. E, samochód masę ma faktur, które za chwilę Wam pokażę. E, do końca był serwisowany w Peugeocie. Widać, zobaczcie tutaj na klockach hamulcowych, e, logo, e, Peugeota, także oryginalne klocki, oryginalne tarcze. Sprawdzimy teraz, e, datę produkcji oraz oryginalność szyb. Widzimy, że szyba jest oryginalna z dwa tysiące dziewiątego roku produkcji. Tutaj również oryginalna szybka z dwa tysiące dziewiątego. Tylne szyby są przyciemnione, więc muszę Wam pokazać od środka, bo od zewnątrz nie zobaczymy daty. dwa tysiące dziewiąty. Obraz nieco jest odwrócony, no ale bez problemu można zobaczyć. Ktoś powie, ale zaraz dwa tysiące dziewiąty, a samochód z dwa tysiące dziesiątego. Tak, słuchajcie, może tak się zdarzyć. W motoryzacji to nie, nie jest nic nowego i nic niespotykanego. Na przykład tylna szyba jest z dwa tysiące dziesiątego roku. Dlaczego? Dlatego, że tutaj linia produkcyjna lepszy szacunek zrobiła i faktycznie, e, te szyby są doszacowane. Te przeleżały sobie w magazynie i zostały zamontowane na początku dwa tysiące dziesiątego roku w pojeździe. Bać się należałoby, gdybyśmy zobaczyli tutaj rok produkcji na przykład dwa tysiące czternasty czy piętnasty, no bo wtedy auto wyjechało już z fabryki w dwa tysiące dziesiątym, a w dwa tysiące piętnastym została założona, e, szyba. No to wtedy już trzeba byłoby, e, się, e, nad tym pochylić i zobaczyć, czy faktycznie, tam nie było czegoś poważnego. Przednia szyba, mam na to fakturę w dwa tysiące osiemnastym roku w serwisie Peugeota została wymieniona z powodu odprysku kamyka, także no też fajnie, no bo mamy na to dokument, a przy okazji mamy nową szybę bez przebarwień, bez odprysków. Teraz poczęstuję się miernikiem lakieru. Pokażę Wam stan tego lakieru. Poprzedni właściciel twierdził, że tylny lewy błotnik był lakierowany w dwa tysiące czternastym roku ze względu na zadrapanie, które wynikło z ocierki. Zobaczmy przednie drzwi. sto pięćdziesiąt, no miernik pokazuje, że jest to jeszcze pierwsza warstwa, ale no ja z doświadczenia wiem, że to powinno być w granicy stu do stu dwudziestu, aczkolwiek no jeszcze jest to wartość dopuszczalna, żeby zakwalifikować jako pierwszą warstwę. No właśnie, tutaj zobaczmy sto mikronów, a tylny błotnik z kolei, który według właściciela poprzedniego był lakierowany, sto dziewięćdziesiąt, no to tutaj też bym się raczej nie... sto sześćdziesiąt tutaj już nawet, więc tutaj bym też afery z tego tytułu nie robił, bo tak jak zresztą zobaczyliśmy w przypadku, w przypadku szyby, że była oryginalna wszędzie, tak, tak samo w przypadku tutaj błotnika, no on musiał być lakierowany na samochodzie, no bo szyba jest nieuszkodzona. Tutaj ranty też nie mają żadnych ognisk korozji, więc to musiało być jakieś powierzchowne, faktycznie zgodnie z zapewnieniem tego właściciela. Chcę mu wierzyć, bo naprawdę no, wydawał się uczciwy. Tylna klapa sto mikronów, no to tutaj no, to na sto procent to jest oryginalny lakier. sto dziesięć oryginał, no to tutaj jakby nie ma wątpliwości, tak? sto dziesięć, sto dziesięć, sto dziesięć. Błotnika wam nie pokażę, bo błotnik jest plastikowy. No ale dobra, pokażę, żeby ktoś mi nie zarzucił. No nie mierzy, tak? Jest plastikowy, miernik nie zmierzy. No i zobaczmy jeszcze maskę. Muszę sobie tutaj wspomóc się. Aluminiowa macha i stówka, tak? No jeszcze w drugim miejscu, gdzie się przytknę. No ale tu nie ma możliwości takiej. Ups, wypadek przy pracy. Spadł mi miernik. To zrobimy tak, że zmierzymy go. Ups. Jak piknął, to teraz sprawdzimy odczyt sto mikronów. Elegancko. Przejdźmy teraz do wnętrza.
Uruchomię lwa. Od razu wyjeżdża nam ekran nawigacji, wyjeżdża nam head-up, spalanie, jak to przystało na dwa zero H D I sześć i cztery litra, więc bardzo fajna wartość. Dwustrefowa klimatyzacja automatyczna, radio z nawigacją na karty S D, no też fajnie grające radyjko. Tutaj mamy obsługę head-up display i tutaj mamy też możliwość właśnie ostrzegania o zbliżaniu się, czyli przypadkowej kolizji, tak? Jak to w Peugeocie, bardzo fajne i wygodne, wyprofilowane fotele przy stu dziewięćdziesięciu tysiącach wyglądają praktycznie jak nowe. Kierownica też w bardzo ładnym stanie. No i w sumie to, co koty lubią najbardziej, czyli półtora metra kwadratowego panoramicznego szklanego dachu. Super sprawa, bardzo ładnie to wygląda, rozświetla wnętrze. No i czujniki parkowania do wyłączenia, E S P, ciekawy schowek. Peugeot sobie tutaj wymyślił szyby elektryczne, lusterka elektryczne, elektrycznie składane, skrzynia biegów sześciobiegowa, więc w sumie fajne, oszczędne auto. Zobaczymy, jak to wygląda pod maską. Silnik przeze mnie niemyty. No i z ciekawostek dodam, że w tym konkretnie egzemplarzu nie dorzucę Wam oleju i filtrów. Ktoś powie, jak to? Przecież masz taką zasadę, że dorzucasz oleje i filtry. No bo mam dla Was fajną niespodziankę. Niespodziankę, którą jest rozrząd. Do tego auta dostaniecie w bagażniku. Niestety teraz mogę Wam pokazać, bagażnik jest pusty, bo jeszcze przesyłka nie doszła w momencie, gdy nagrywam ten film. W bagażniku, no niestety rozrządu nie zobaczycie teraz. Oczywiście daję ten rozrząd w oryginalnych opakowaniach, tak żebyście sami mogli go sobie zamontować. No bo przecież kto by dla mnie uwierzył, tak? E, tutaj mamy latarkę. Ciekawy patent Peugeota. Także mamy oświetlenie bagażnika i latarkę w jednym. Bardzo fajne, przydatne rozwiązanie.
Mamy też gniazdo dwunastowoltowe w bagażniku. Z tyłu tapicerkę Wam pokażę. Też w bardzo ładnym stanie. To za co lubię Peugeota, to zobaczcie, tutaj mamy pasy wyprodukowane w Polsce. Mamy też podłokietnik na napoje i izofiksy, wyprowadzenie nagrzewania, ogrzewania oraz klimatyzacji na tylny rząd. Te schowki takie w podłodze, też ciekawostka, no ale no to, to w wielu już vanach jest e, zrobione. Gniazdo kolejne dwunastowoltowe, rolety w tylnych szybach, fajnie działające, sprytnie chowane. Przejdę teraz do dokumentacji tego samochodu. Trochę tego jest. Wielu liczy na książkę serwisową. Nie wiem dlaczego w ogóle ta książka serwisowa to jest jakiś święty graal wśród kupujących. Czy była książka serwisowa i tak dalej. No jest ta książka serwisowa. Nawet są tutaj, zaraz zobaczycie wpisy dotyczące tych przeglądów takich serwisowych, gwarancyjnych, ale już nie tylko, bo też pogwarancyjne są. No i co z tego się dowiadujemy? No wiele się z tego nie dowiemy. No tu jeszcze ktoś jakieś notatki przynajmniej zrobił. Widzimy, że i filtr paliwa, i filtr kabinowy był wymieniony, ale tak naprawdę robotę robią te faktury. Z nich dowiemy się no praktycznie całej historii samochodu. Tu pierwsze to mamy faktury, a właściwie zaświadczenia z przeglądów technicznych. Tutaj dwa tysiące mamy piętnasty rok, a nawet, a nawet wrócę jeszcze kartkę jedną, że tutaj jest czternastego jakaś wizyta przy osiemdziesięciu dwóch. Zapewne związane to było z mm, sprawdzeniem tej, tego, tego, tej kolizji, czy tam w zawieszeniu wszystko jest ok, czy nie podlegało żadnym tam uszkodzeniom. No bo to też czternasty był rok. Tu widzimy dwa tysiące dwudziesty, dziesięć tysięcy kilometrów temu, wymienione filtry, oleje. No i tutaj dalej też mamy zawsze kilometry, datę. Zakreślam to przy takich głównych. Tutaj mamy, wrócę, fakturę na opony. Tutaj przy stu siedemdziesięciu dziewięciu, czyli tam dosłownie dwadzieścia tysięcy temu. Peugeot Fakturka, zawór E G R, przepustnica przy stu siedemdziesięciu siedmiu tysiącach. Tutaj widzimy kolejną jakąś fakturę z dwa tysiące dwudziestego. Oczywiście faktury są też z Peugeota, ale i z innych źródeł, no bo nikt nie pojedzie mm, zmieniać, o tak jak tutaj, żarówki H siedem do serwisu Peugeota. Tylko jechał gdzieś, gdzie najbliżej było. dwa tysiące osiemnasty rok, sto pięćdziesiąt sześć tysięcy. Tutaj szyba przednia była wymieniona, grupa P S A, oryginał Peugeota. To, o czym wspomniałem w początkowym materiale filmu. P S A, czyli też oryginał, tutaj mamy właśnie klocki, tarcze, wymiana P S A, no to czyli, czyli Peugeotowa faktura, że tak powiem. No i tych faktur macie sto trzydzieści tysięcy, coraz, coraz to bardziej się cofamy, sto dwadzieścia tysięcy, ja je tak poukładałem, żeby wam tutaj czasu za wiele nie zajmować. sto trzynaście tysięcy mamy, sto dziesięć tysięcy Peugeot, sto siedem tysięcy, dwa tysiące piętnasty rok, czternasty rok, trzynasty rok, pięćdziesiąt dziewięć tysięcy. No już przewracam dalej, dalej jeszcze na takim, zobaczcie, śmiesznym papierze z drukarki igłowej dwa tysiące jedenasty rok, dwadzieścia dziewięć tysięcy, wezwanie na, na stawienie się na akcję serwisową, wymiana pompy oleju. To na początku była w dwa tysiące bodajże dziesiątym roku. Tu mamy dwa tysiące dziesiąty rok yy, i tutaj co to jest za faktura? dwa tysiące dziesiąty rok to jest faktura zakupowa tego pojazdu. Premium Pack dwa zero H D I. To jest właśnie ten samochód, czyli faktura zakupu tego auta, wydanie tego auta. No i tutaj mamy właśnie te najpotrzebniejsze terminy wymian. I teraz ten rozrząd, o którym wspomniałem, powinien być ro-, wymieniony albo przy dwustu czterdziestu tysiącach, albo po dziesięciu latach. No nie ma wymienionego tego rozrządu, dlatego Wam daję, bo dziesięć lat minęło, co prawda do dwustu czterdziestu tysięcy jeszcze trochę mu brakuje, ale no po dziesięciu latach warto rozrząd wymienić. Jeśli jesteś zainteresowany tym lub innym uczciwym autem, zapraszam do subskrybowania kanału, do obserwowania moich profili społecznościowych, a może znajdziesz tam coś dla siebie. Pozdrawiam.